Pomóż! Kurwa! Spójrzcie na tą kierownicę. Cześć kochani, zapraszam dzisiaj na relację z wyścigu, z takiego pierwszego poważnego w cudzysłowie gravel racingu, czyli mały tour szutrowy, Szutry Koszęcińskie. Dystans 45 km, można powiedzieć, że śmieszny. Miało być 75, czyli tak zwany długi, ale no w ostatniej chwili musiałem się przepisać na dystans krótki. Dlaczego? O tym za chwilkę. W ogóle wprawne oko zapyta, ale jak to relacja z wyścigu? Przecież miał być komentarz do Wisły 1200. Poczekajcie, bo właśnie chyba złapałem kapcia. Dobra, zatkało się. No i o tym wszystkim postaram się jakoś w sposób w miarę ustrukturyzowany zaraz opowiedzieć. No właśnie, bo ten wstęp do wyścigu to ja tak naprawdę nagrywam pierwszy raz po wyścigu, a nie przed. Dlaczego? Ano dlatego, że dopadła mnie apatia, delikatnie mówiąc apatia, kompletny dół mentalny i fizyczny. Myślałem, że może po prostu się zajechałem przez to pół roku jazdy tydzień w tydzień po kilkanaście godzin, ale gdyby to było <clears throat> tylko przemęczenie, to już by przeszło, także zobaczymy. No słuchajcie, mówiąc tak żartobliwie, to nawet przed tym wyścigiem, który zaraz obejrzycie, nawet nie dałem rady załadować poważnie węgli, nie ogoliłem nawet nogi, no to mówi samo za siebie, apatia, apatia po całości. Zobaczymy, nawet pokusiłem się o rozpoczęcie jakichś tam wizyt u lekarzy, żeby zobaczyć, czy na pewno wszystko jest ze mną ok, bo po prostu takie rzeczy mi się wcześniej nie przytrafiały. No i z tego tytułu nie wiedziałem, właściwie do ostatniego dnia nie wiedziałem, czy w ogóle w tym wyścigu wystartuję. Czyli to tylko pokazuje, jak daleko byłem od normalnego swojego nastawienia, bo po prostu nawet mi się nie chciało ścigać. Więc stwierdziłem, że przepiszę się na dystans krótki, 45 km. Okej, uznałem, że po prostu to przejadę bez większych oczekiwań. Nie będę tak kompletnie porzucał roweru, bo to może tylko się zazębiać i tworzyć taką spiralę, więc wystartowałem. To po pierwsze, czyli apatia. Po drugie, kochani, Testy na produkcji sprzętu. Tylko że to miało być inaczej. Miałem zamontować ten widelec jeszcze przed Wisłą, porządnie go wytestować i już być na etapie decyzji, czy go zostawiam, czy to w ogóle ma sens. Wyszło tak, że ja ten widelec zamontowałem kilka dni przed wyścigiem, a i zeszło mi z niego powietrze. Przed samym wyścigiem go zablokowałem i tak naprawdę jechałem po prostu o kilogram cięższy. Tak więc też ciężko było tutaj <laughs> coś sensownego i optymistycznego powiedzieć przed samym startem. No i po trzecie, brak doświadczenia w tego typu imprezach, czyli imprezach ze startu wspólnego, z zabezpieczoną trasą, z większością ludzi, którzy chcą się ścigać, a nie tylko sobie tam przejechać ten dystans. Więc nie miałem oczekiwań. Jeszcze na tamten moment, w tamtym stanie, no to pierwsze emocje poczułem dopiero właściwie ustawiając się na starcie. I ustawiwszy się na linii startu, dopiero zacząłem myśleć nad jakąkolwiek strategią na wyścig, ale naprawdę na luzie, jak nigdy, jak nigdy, bez żadnych oczekiwań. Po prostu postanowiłem się dobrze bawić, dać z siebie wszystko. Nawet nie wiedziałem, jak forma, bo po 3 tygodniach takiego właściwie niejeżdżenia to ciężko określić, w jakiej człowiek jest formie. Po prostu chciałem się dobrze bawić. A gdyby na finiszu, na zdjęciu z finiszu, na zdjęciu z, wiecie, ze sprintujących byków, gdybym był tam gdzieś w tle, no to byłbym po prostu zachwycony. Zachwycony. Czyli głównie wybadać temat, dobrze się bawić, a pierwszy raz w życiu nie martwić się o pozycję. Jak to wyszło? No to zapraszam Was na odcinek. Jeszcze może dwa zdania dosłownie a propos Wisły, żeby tego przydługiego wstępu jeszcze bardziej nie rozciągać. Ja swoją drogą nagrałem 2 razy chyba materiał z komentarzem do Wisły, ale no zostałbym zjedzony chyba w komentarzach. Pewnie słusznie, bo wyszło z tego pół godziny narzekania i tłumaczenia się. <clears throat> No słuchajcie, po prostu tego dnia nie było tego czegoś. Nie było tego czegoś, co jest niezbędne na takim wyścigu, żeby po prostu radzić sobie ze wszystkimi problemami, które się napotyka. No, rok wcześniej to było, a w tym roku tego nie było. Także <laughs> nic więcej chyba nie mam mądrego do powiedzenia. No, wyszło jak wyszło. Przecież ja też nie jechałem tam tylko po to, żeby pojeździć sobie 6 godzin i wrócić do domu pociągiem, tylko z jakimś sensowniejszym celem. No ale nie wyszło, także przepraszam, jak ktoś się czuł zawiedziony, a tych, co się tam wywyższali w komentarzach. No i tyle. Miłego oglądania.
3, 2, 1, go, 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 go!
Tak jak wspomniałem przed chwilą, jednak jakieś emocje na linii startu się pojawiły, a nawet na tyle duże, że zapomniałem kompletnie odpalić aktywność na Garminie. Po 5 minutach jazdy zaczynam wracać do świata rzeczywistego, odzyskuję świadomość i odpalam Garmina. Początek każdego wyścigu, niezależnie od dystansu, wygląda bardzo podobnie. Trzeba się przygotować na co najmniej kilka minut bardzo mocnej jazdy. 5 minut jazdy, a ja już pierwszy raz się zastanawiam, czy na pewno dam radę utrzymać się w czołowej grupie. I właśnie o to chodzi osobom na czele peletonu, żeby jak najwięcej osób odpadło już po pierwszych kilku minutach. Może nie miałem siły trenować, ale starałem się innymi sposobami przygotować do wyścigu. Sprawdziłem sobie czołowych zawodników z poprzedniej edycji i generowaną przez nich moc i byłem prawie pewny, że będę w stanie utrzymać się z czołówką do samego końca. Po tym szalonym starcie sytuacja znacznie się uspokoiła i przez następne 12 minut wystarczyło jedynie 230 watów, aby utrzymać się z czołową grupą. Trasa wytyczona przez organizatora była kompletnie płaska, co na pewno utrudniało w formowaniu się ucieczek. Przez następne 15 minut można było się jednak zorientować, jaki jest plan czołówki na ten wyścig. Co kilka minut znacznie podkręcali tempo na około 1,5 minuty, co pozwalało zgubić kilka ostatnich osób z peletonu, które straciły koncentrację. Po niecałej godzinie jazdy zacząłem się czuć bardzo pewnie. Oczywiście natychmiast spotkała mnie za to kara od losu. Tym razem był to zrzucony łańcuch. Pierwsza myśl, która się pojawiła w mojej głowie, oczywiście była taka sama jak na Wiśle, czyli jest po wyścigu. Natomiast tym razem postanowiłem nie mówić tego na głos, a to 10 czy 15 sekund, które zajęło mi poprawienie łańcucha, wykorzystałem na podjęcie decyzji, co chcę dalej robić.
Szybka analiza. Scenariusz A. Odpuszczam i spokojnie dojeżdżam do mety. Scenariusz B. Za wszelką cenę próbuję dogonić grupę. Sami zobaczcie, co z tego wyszło. W momencie, jak ruszyłem, zorientowałem się, że łańcuch to był tylko jeden z dwóch problemów, które mnie spotkały. Podpowiem, że nie bez przyczyny w kadrze widać tylko jedną klamkomanetkę. Uff, udało się. W sumie zajęło to tylko 4 minuty. Mogło być znacznie gorzej. Niestety bezsensownie na chwilę wyłączyłem GoPro. Widzę, że spowodowało to błąd w danych. Musicie do kilometra trasy doliczyć sobie poprzednie 30 pokonanych już kilometrów. Jesteśmy na 35 kilometrze trasy. Minęło około 10 minut od momentu, gdy dogoniłem grupę i w tamtym momencie zdałem sobie sprawę, że na 99% jestem w stanie dojechać w czołówce, po prostu siedząc u innych zawodników na kole. Stwierdziłem, że chcę poczuć wszystkie smaki sportowej rywalizacji, a do tego brakowało mi jeszcze próby ucieczki. Za sobą czuję oddech 50 spoconych byków, a przed sobą widzę jedną z najszybszych grup z długiego dystansu. Nie pozostaje mi nic innego, jak spróbować poprosić ich o pomoc.
Najszybsza grupa długa? Nie, jaka najszybsza? Pomóżcie w ucieczce!
<laughs> Dajcie znać, czy wy byście pomogli. Bo oni, oczywiście zgodnie z ich interesem, po prostu postanowili usiąść mi na koło.
Pomóż! Kurwa!
Po około 10 minutach widzę, że to niestety nie ma sensu i postanawiam poczekać na grupę. A może to po prostu grupa dogania mnie.
No cóż, 9 minut na 320 watach to zdecydowanie za mało, żeby zostawić grupę w tyle.
Lewo! Uwaga z lewej! Uwaga z lewej, z lewej!
Aj, niestety, mój błąd. Zapamiętałem, że przed metą jest skręt w prawo i wtedy należy zacząć sprintować. Niestety okazało się, że na objeździe trasy <laughs> jechałem w złym kierunku i przed metą znajdował się skręt w lewo. No cóż, w tym momencie zdałem sobie sprawę, że na podium nie ma co liczyć, ale oczywiście na metę zawsze trzeba podjechać sprintem. Chyba mogę przejść już do szybkiego podsumowania. Bawiłem się świetnie, trasa była znakomicie zabezpieczona i to jest chyba ta kategoria wyścigów, która sprawia mi najwięcej frajdy.
Kurwa, spójrzcie na tą kierownicę.